W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Wystawa Jan Kasprowicz od Kujaw do Tatr. Turniej Polycup. W Muzeum imienia Jana Kasprowicza otwarto wystawę pod tytułem Jan Kasprowicz od Kujaw do Tatr. Co ciekawe, wystawa będzie się zmieniać co kilka miesięcy.
Sporo się dzieje w Muzeum imienia Jana Kasprowicza, mnóstwo wystaw, wydarzeń, ale tym razem wystawa dotycząca właśnie samego patrona.
Tak, rok Kasprowiczowski skończył się z ostatnim dniem ubiegłego roku, ale jak się okazuje, nie do końca. Cały czas w tym trybie roku Jana Kasprowicza ogłoszonym przez powiat żyjemy i naszym zobowiązaniem jest właściwie pamiętać o patronie muzeum. Stąd otwieramy nową wystawę, która będzie stałą wystawą, ale taką nietypową wystawą. Ta wystawa ma kształt swoistej ramy do obrazu. Ramą są te obiekty, które będą prezentowane stale. To przede wszystkim oryginalne portrety z epoki Jana Kasprowicza, w tym najważniejszy obiekt w naszych zbiorach, portret autorstwa Witkacego. Do tego archiwalne fotografie związane z kujawskim okresem życia Jana Kasprowicza i grafiki jego zięcia Władysława Jarockiego związane z jego ostatnim etapem życia zakopiańskim, harędziańskim. Natomiast rama do obrazu, bo w centrum tej wystawy będą znajdowały się gabloty, w których będziemy regularnie zmieniać zawartość. Muzeum ma bardzo bogate zbiory poświęcone poecie i chcielibyśmy je jak najszerzej udostępniać. Niestety są to obiekty bardzo wrażliwe z powodów konserwatorskich. Papierowe, rękopisy, więc będziemy fotografie, więc będziemy starali się pokazywać je, ale w sposób bardzo bezpieczny i w bardzo ograniczonym czasie. Także ta wystawa właściwie będzie co kilka miesięcy w pewnym sensie nową wystawą.
Otwarcie ekspozycji połączone było z premierą komiksu Mateusza Busa. Komiks będzie do nabycia tylko w muzeum.
Witamy serdecznie. Muszę na początek zapytać, jak to się stało, że stworzył pan ten komiks?
Znaczy się, zostałem zaproszony tutaj przez Muzeum imienia Jana Kasprowicza do stworzenia właśnie takiego komiksu na rocznicę urodzin Kasprowicza. Byłem już swojego czasu też właśnie tworzyłem dla szkół tutaj lokalnych i tak dalej. No i jakimś takim dziwnym sumptem stało się, że nagle z góry spadła na mnie taka propozycja właśnie współpracy z takim tutaj właśnie lokalnym muzeum.
I zgodził się pan.
Tak, zgodziłem się. Ja oczywiście jestem otwarty na wszelkie możliwe dziedziny, na wszelkie możliwe rodzaje współpracy, więc bez problemu podjąłem się tego wyzwania.
No dobrze, to w takim razie jaką historię obejrzymy, przeczytamy w tym komiksie?
Komiks obejmuje historię, to jest takim w zasadzie komiks biograficzny obejmujący przekrój historii związanej z życiem Jana Kasprowicza i z jego twórczością.
Jak powstaje taki komiks? Jak tworzy się w ogóle tego typu dzieło?
Znaczy każdy komiks powstaje zazwyczaj od dobrze opracowanej historii, czyli na pewno na samym początku trzeba mieć pomysł na swój komiks, żeby cokolwiek móc narysować, bo bez pomysłu to wiadomo, że nic się dobrego nie stworzy. Później powstaje scenariusz, są opracowywane plansze, kadry, dymki komiksowe, bohater, jeżeli to już mówimy o bohaterze, który jest dosyć znany i taki chociażby jak Jan Kasprowicz, no to posługujemy się jego historią, opracowujemy na zasadzie jego biografii scenariusz, no i umiejscowiamy to wszystko w kadrach na planszy komiksowej.
A kiedy pan odkrył, że może tworzyć komiksy i powiedział sobie, okej, to zacznę to robić?
Ogólnie moja przygoda z komiksami zaczęła się w 2015 roku, czyli dobrych parę lat temu. Wtedy to były to jeszcze takie prototypy, trudno to było nazwać komiksem. To były takie w zasadzie pierwsze szkice, pierwsze takie moje próbki jakby twórczości. A później im dłużej rysowałem, im bardziej szkoliłem tą swoją kreskę i tą swoją twórczość, tym po prostu stawała się ta twórczość bardziej taka oryginalna i precyzyjniejsza.
Jakieś plany dalej?
Tak. Wiążę swoje plany może nie z rysowaniem komiksów, bo rysowanie trudno jest z tej pasji wyżyć, ale praca w kulturze, gdzieś udzielanie się właśnie w bibliotece, czy praca na rzecz właśnie takich instytucji jak muzea, czy różnego rodzaju inne działalności kulturalne, to oczywiście jak najbardziej.
A tak na koniec, co powinien mieć dobry komiks?
To już powiedziałem, dobry komiks powinien mieć dobrze, bardzo dokładnie opracowaną historię i przede wszystkim bardzo dokładnie opracowany scenariusz.
Historię, tak?
Na kortach w Parku Solankowym odbyła się piąta edycja turnieju tenisowego Poli Cup. W otwarciu zawodów na kortach OSIR w Solankach wzięli udział m.in. starosta inowrocławski Wiesława Pawłowska, prezydent Inowrocławia Ryszard Brejza oraz sponsor turnieju Marian Holz. W zawodach brali udział przedstawiciele środowisk biznesowych oraz wielu instytucji z Inowrocławia, Torunia, Bydgoszczy i innych miast naszego regionu.
Adam, piąta edycja turnieju to jest turniej dla ciebie ważny, bo ty jesteś zwycięzcą pierwszej tej historycznej edycji.
Tak, pierwsza edycja, no trafiło mi się, że był finał, zwycięstwo. Okazało się, że później wcale tak łatwo nie było, zależy też na kogo się trafi w losowaniu, jakiego się ma partnera, ale no to jest po prostu tak Wyczyn, żeby po prostu powtórzyć to zwycięstwo, nie? <laughs>
I to nie był chyba jedyny finał z twoim udziałem w tym turnieju.
Tak. Raz udało się wygrać, dwa razy byłem jeszcze w finale. Niestety po zaciętej walce musieliśmy uznać wyższość przeciwników. Fajny był finał zeszłoroczny. Troszeczkę pogoda, warunki atmosferyczne, dramaturgia na korcie, także no to wszystko jest kwintesencją tenisa. Za to się kocha tenisa i po prostu takie imprezy.
No, w tym roku turniej się dopiero zaczyna, ale ten dreszczyk emocji też jest, bo pogoda również może być różna po południu.
Oczywiście no, na to wpływu nie mamy, ale miejmy nadzieję, że uda się dograć bez żadnych przygód. <laughs>
Już jesteśmy po losowaniu, jeszcze nie grałeś. Czy partner, z którym będziesz grał, to jest zawodnik, z którym kiedykolwiek grałeś albo przeciwko komu, któremu grałeś?
Wydaje mi się, że graliśmy przeciwko sobie, aczkolwiek no, nie pamiętam dokładnie. Także mam nadzieję, że <laughs> będziemy na siebie zaskoczeniem i <laughs> stworzymy dobrą parę.
Czyli taktyka urodzi się w trakcie turnieju, bo na razie nie sposób powiedzieć, kto będzie bardziej z tyłu, kto z przodu.
Wielka zagadka, zobaczymy, co z tego wyjdzie, także mam nadzieję, że wyjdziemy z grupy, no i będziemy walczyć.
Z tego co wiem, ty w tym sezonie również uczestniczysz w rozgrywkach poza Inowrocławiem, takich już troszkę bardziej centralnych.
Tak, jeżdżę po turniejach Polskiej Ligi Tenisa. Wspaniała atmosfera, można się zmierzyć z wieloma zawodnikami z całej Polski, także polecam wszystkim, żeby próbowali swoich sił. No nie jest łatwo coś wywalczyć, ale no jeździ się zawsze, żeby, nie wiem, pobrać kolejną lekcję i być lepszym. <laughs>
Sportowo może to są dobre turnieje, ale chyba organizacyjnie Polycup nie przeskoczą.
No myślę, że nie. Na takim turnieju jak Polycup no jeszcze nie zdarzyło mi się być.
Powodzenia w takim razie w turnieju.
Dziękuję bardzo i no, życzę zawodnikom po prostu walki na korcie, no i uśmiechu.
14 duetów rywalizowało o puchary i nagrody ufundowane przez sponsora, producenta opakowań i akcesoriów meblowych z tworzyw sztucznych. Obrońcami tytułu byli Hindus Chandraparek i Belg Matthew Hardeman.
Turniej już ruszył, pierwsze gry za nami. Jak panu poszło, panie Marianie, bo spotkanie trwało wyjątkowo długo i wyglądało na to, że pary są bardzo wyrównane.
No, przegraliśmy, znaczy ja przegrałem z moim partnerem 4-6. W ostatnim gemie była złota piłka, przegraliśmy ją, bo mogłoby być 5-5 i sprawa była otwarta. No ale myślę, że jednak ta para zasłużyła na zwycięstwo i byli lepsi od nas. Chociaż żałuję bardzo, że się nie udało. Przy odrobinie szczęścia mieliśmy parę gemów też, gdzie tylko jedna piłka decydowała. No ale przegraliśmy, szkoda.
Jeszcze nic nie jest pewne, ponieważ z turnieju jeszcze można wyjść nawet do półfinału. Zresztą pan jest zwycięzcą jednej z edycji, drugiej.
No tak, raz udało się wygrać, byliśmy w finale razem z Bartkiem Sobolewskim. Z tego się bardzo cieszę. No nie zawsze się wygrywa, jestem też gospodarzem i niekoniecznie musi być tak, że to gospodarz musi wygrywać. Aczkolwiek bardzo bym chciał, żeby wygrać jeszcze raz, bo to jest niezwykle słodki smak zwycięstwa.
No turniej jest bardzo sprawiedliwy. Tutaj jest taki regulamin, że nikt przed turniejem nie ma pojęcia, z kim gra, a czy partner, z którym pan teraz gra, jest zawodnikiem, z którym grał pan kiedyś w parze albo przeciwko któremu pan grał?
Jedno i drugie. I grałem z nim w parze i przeciwko. Bardzo dobry partner. Bardzo dobrze mi się z nim gra, aczkolwiek tylko kilka razy graliśmy, ale to nie usprawiedliwia, bo wszyscy mają równe szanse. Rzeczywiście jest tak, jak pan mówi, losowanie pełne i los przydziela, kto z kim gra, ale tak patrząc na pary, to sądzę, że bardzo wyrównane są pary i naprawdę gdybym miał wskazać, a znam wszystkich kolegów, kto miałby wygrać, to trudno byłoby powiedzieć, jaka para jest faworytem.
I rozstrzygnie chyba tym razem sport, bo w zeszłym roku troszeczkę tutaj pogoda też miała znaczenie. Te mecze finałowe były już w nieprawdopodobnych warunkach atmosferycznych. Chyba tym razem się uda.
No, ja z sentymentem wspominam ten ostatni turniej i to zakończenie. Wbrew może opinii, którą pan tu wygłasza, że to było może niezbyt sportowe, to uważam, że było bardzo, bardzo fantastyczne, bo w dramatycznych okolicznościach wśród piorunów i ulewnego deszczu, ulewnego, w pewnym momencie zadecydowałem, nawet troszkę wbrew kierownikowi zawodów, że decyduję jako gospodarz, decyduje jedna piłka. Przy stanie 1-1 miała zadecydować jedna piłka. I powiem szczerze, że najbardziej podobała mi się postawa pary, która przegrała tą piłkę. Podeszli im do mnie i mówią, gratulujemy tej decyzji, bo to była jedyna możliwość w sportowy sposób zakończenia meczu, ale dramaturgia na pewno przejdzie do historii.
Czyli za kilka godzin poznamy i zwycięzcę, i to, w jakich okolicznościach skończy się Policup 2021.
No, <laughs> okoliczności, żeby były jak najbardziej sportowe i rzeczywiście najlepiej jakby zakończył się mecz w pełnym wymiarze czasu i w pełnym wymiarze seta. Dziękuję bardzo.
Zresztą Policup to jest jedna z takich nielicznych imprez, którym chyba się udało pokonać COVID, bo to jest impreza, która nie miała przerwy.
Tak, no jakoś tradycyjnie już organizujemy Policup od 5 lat. Ostatni piątek czerwca. Już dzisiaj wszystkich zapraszam, pana również, na przyszły rok, ostatni piątek czerwca. Wszyscy o tym wiedzą, no wszyscy, ci, którzy są zainteresowani, nawet Piotrowie, którzy mają imieniny w tym okresie, niekiedy rezygnują z swoich imprez imieninowych, swoich spotkań towarzyskich i rodzinnych na rzecz Policup i to jest bardzo przyjemne, bardzo miłe, bo rzeczywiście turniej pewnie przez te 5 lat zyskał jakiś tam prestiż, dość chyba niezły, bo zawodnicy, muszę powiedzieć, że używają nawet jakichś koneksji towarzyskich, żeby być wpisanym na listę i często się pytają, co mają zrobić, żeby znaleźć się na liście zawodników.
Czyli bardzo możliwe, że za jakiś czas Polycup dołączy do jednego z dotychczas tylko czterech turniejów Wielkiego Szlema.
No może nie celujemy wielkiego szlema, ale ATP tysiączka bardzo chętnie.
Ostatecznie w tym roku zwyciężyli Bartosz Sobolewski i Janusz Łyżeń. W finale byli lepsi od Piotra Nowackiego i Wiesława Łochańskiego. Trzecie miejsce zajęli Adam Michalski i Jarosław Przekwas, a na czwartej pozycji uplasowali się Marian Ratajczak i Chandra Parek. W turnieju pocieszenia dla 10 duetów, które nie awansowały do półfinału, najlepsi byli Artur Wiśniewski i Jarosław Kawałek. Puchary i nagrody wręczali przewodnicząca sejmiku Elżbieta Piniewska i zastępca prezydenta Inowrocławia Wojciech Piniewski.
To już wszystkie informacje w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.